Dziś zapraszam Was na przegląd tego, co dostaniemy w najnowszej aktualizacji, okraszonej numerem V14. Ale przed tym to chciałbym Wam podziękować za pozytywny odzew pod ostatnimi odcinkami i jeszcze raz Was bardzo przepraszam za moją długą nieobecność. Zacznijmy od pojazdów. W tym update'cie dostaliśmy dwa nowe pojazdy. Pierwszy to brytyjski czołg Challenger 2, który posiada armatę kalibru 120 mm i karabin współosiowy, a ładowniczy zdalnie sterowany karabin L-37. Drugim pojazdem jest BMP-1, który może zabrać 11 ludzi, w tym 3 członków załogi oraz 8 jednostek piechoty. W uzbrojeniu pojazd ten posiada armatę kalibru 73 mm, karabin PKT oraz wyrzutnie pocisków kierowanych malutka. Małą zmianę zauważymy w czołgu T-62. Posiada on od tej wersji karabin DSK dla kolejnego członka załogi. Po pojazdach rzućmy okiem na bronię. Tu się zmieniło niewiele. Pierwszą nowością jest nowy model M4. Według mnie ten model lepiej wygląda niż to, co mieliśmy przedtem oraz łatwiej się z niego celuje przez muszkę i szczerbinkę. Nową bronią jest Carl Gustav, czyli działo bezodrzutowe o kalibrze 83 mm. Granatnik ten zastępuje Hata we frakcji amerykańskiej. M3, bo też tak nazywa się to działo, posiada pociski HIT, tandem oraz, co ciekawe, dymne.
Ostatnią nowością jest zmiana bagnetu AKM na AK-74 u armii rosyjskiej. A tymi nowościami możemy pograć na nowej mapie. A jest to Skorpo, którą możemy znaleźć na zachodzie Norwegii, gdzie twórca mapy mieszkał. Można oczekiwać, że ujrzymy wielką dbałość o szczegóły. Warto pamiętać, że jest to największa mapa w składzie. Z niecierpliwością czekamy na helikoptery. W tej wersji ujrzymy nowy tryb gry o nazwie Territory Control. Tryb był tworzony od ponad roku i według mnie był zbyt długo kreowany, a sam może się okazać mało popularny. Zmianą, której warto się przyjrzeć, to nowa mechanika stawiania foba, a dokładnie chodzi o to, że od teraz potrzeba squad lidera, gracza oraz logi tracka. Brzmi to ciekawie, ponieważ nie będzie teraz możliwe budowanie tzw. ninja fobów i oczekiwanie na logi. To wszystko na dziś. Chcę zauważyć, że przy oficjalnej aktualizacji ten filmik może być niezgodny z changelogiem i mam nadzieję, że przed wypuszczeniem dostaniemy jeszcze upragnione przez niektórych BMP-2. Do zobaczenia na polu bitwy.
Minor victory.
Ja pierdolę flaga.
What the hell's going on with that dude?
Jak kuźwa w PRC teraz już to.